Cześć! W dzisiejszym rzepaku <laughs> krótko i na temat. Co ważniejsze, ochrona fungicydowa czy regulacja wzrostu rzepaku? Dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Oczywiście nie ma prostej odpowiedzi. To od sytuacji na Waszych plantacjach zależy, który z tych aspektów jest w danym momencie ważniejszy. Wyregulowanie pokroju rzepaku jest istotne, ponieważ pracujemy nad tym, aby roślina zbudowała rozgałęzienia boczne, które będą również nam plonowały. Żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, w jaki sposób mamy wyregulować naszą plantację, czy mocno, czy też nie, powinniśmy zwrócić uwagę na cztery aspekty. W jakiej kondycji jest rzepak po zimie, jaką mamy obsadę, jaką mamy odmianę, czy to jest odmiana podatna na wyleganie, czy też nie, oraz również powinniśmy zwrócić uwagę, w jakiej fazie rozwojowej jest rzepak. O regulacji pokroju sobie powiedzieliśmy. Drugim bardzo ważnym zagadnieniem jest ochrona fungicydowa. I tutaj pamiętajmy, że na początku wiosennej wegetacji tym największym zagrożeniem jest sucha zgnilizna roślin kapustnych. I objawy możemy spotkać na liściach. To jasnobrązowe, owalne plamy z czarnymi punktami zwanymi piknidiami. Natomiast objawy na łodygach to płaskie, rozległe, jasno-brunatne plamy, często z brunatną obwódką i z piknidiami na powierzchni. Żeby nie pozostawać na poziomie ogółu, proponuję przeanalizować dwie sytuacje. Pierwsza, gdy mamy rzepak w bardzo dobrej kondycji, z dosyć dużą ilością rozgałęzień bocznych, wówczas warto, abyśmy zastosowali substancje czynne, najlepiej z grupy triazoli, która bardzo dobrze nam ochroni fungicydowo. Przykładem takiej substancji może być metkonazol bądź tebukonazol. Natomiast preparatem, który z kolei wpłynie na, na przytrzymanie rośliny, może być chlorek mepikwatu.
Kiedy najlepiej taki zabieg zrobić? Wtedy, gdy pęd główny będzie miał wysokość od piętnastu do dwudziestu centymetrów. Druga sytuacja, gdy rzepak jest w kiepskiej kondycji, z niską obsadą bądź też z małą ilością rozgałęzień bocznych, wówczas warto zastosować triazol, który będzie miał nieco mniejsze działanie regulujące i takim doskonałym przykładem jest substancja czynna difenokonazol. Natomiast tym partnerem odpowiedzialnym za pomoc w zaprojektowaniu rzepaku z głębokim systemem korzeniowym, z dużą ilością rozgałęzień bocznych, będzie chlorek mepikwatu. Nie wszystko jesteśmy w stanie wychwycić organoleptycznie na polu. Warto czasami obejrzeć również materiały z perspektywy pracy w laboratorium.
Tutaj na filmiku widzicie Państwo, że nastąpiło załamanie łanu na, na poziomie szyjkowym albo na poziomie łodygowym. Ten łan leży dlatego, że tkanki straciły właściwości mechaniczne swoje i nie pod ciężarem łan wyległ, tylko dlatego, że jest wiotki, giętki i nie potrafił unieść to, to, to co wyprodukował. Widzimy tu w, o, oczywiście zmiany na szyjkach korzeniowych, ja to pokazuję scyzorykiem. Widzimy, czyli taką typową, typową suchą zgnilizną, zgniznę kapustnych typu szyjkowego, ale również suchą zgniznę kapustnych typu łodygowego, łodygowego. Widzimy również mocne straty, jeżeli chodzi o osypywanie się nasion, bo to jest z tym związane. No oczywiście straty będą jeszcze większe przy próbie podebrania tego rzepaku motowidłem na stół.
A na zakończenie jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, o której oczywiście nie zapomniałem. Miski. Warto je wystawić, ponieważ początek wiosennej wegetacji to również duże zagrożenie ze strony szkodników, a dokładnie chowaczy łodygowych, brukwiaczek, czterozębny czy też na przykład granatek. Tutaj ważne, abyśmy też zadziałali dosyć mocno i pewnie. Przykładem rozwiązania, które się tutaj sprawdzi, jest zastosowanie dwóch substancji czynnych, acetamiprydu oraz deltametryny. Są to preparaty o dwóch różnych mechanizmach działania. Jest to rozwiązanie, które działa zarówno kontaktowo, jak i systemicznie. Pamiętajcie, lustrujcie swoje rzepaki, dbajcie o nie. Do zobaczenia w następnym arze.